Cześć, z tej strony Dusia Dusieczka, witam Was w kolejnym odcinku, którym, jak możecie zobaczyć po tytule, yy, będzie szukanie, yy, pokaz pokazanie Wam, yy, gdzie są klucze w tym Nexusie. W tym odcinku nie pokażę Wam, gdzie są wszystkie klucze, tylko gdzie jest yy, pewna część, yy, czyli niebieski, żółty i czerwony. Potem w kolejnym odcinku, jeśli dobijecie trzydzieści łapek w górę, wrzucę Wam kolejną część, gdzie pokażę Wam resztę kluczy. No i reszta bram też, ponieważ do każdego klucza jest każda brama. Więc może zaczniemy już od pierwszego klucza, czyli od żółtego. Mamy tutaj takie schodki, tam gdzie się wchodzi do V I P a i obok tych schodków mamy wodę. No i najpierw żebyśmy wskoczyli właśnie do, jakby do, do, do tego końca wody, tu gdzie jest taki wielki mur, ponieważ będziemy bardzo blisko tego żółtego klucza. O, jak widzicie, jeśli nie wskoczymy tam dalej, to można po prostu za to zapłynąć. I tu mamy taką magiczną buźkę, która się patrzy niby na inne buźki, że o, nie, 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 ja nic nie ukrywam wcale. Ale kiedy zastanowimy się tak głębiej, to możemy wejść do tej buźki i kiedy spojrzymy się w prawą stronę, mamy tam żółtą szaloną minkę, a o, o, obok niej jest żółty kluczyk. Więc tym sposobem mamy już, aż, mamy już pierwszy kluczyk. Chodźmy tutaj do wyjścia, może tędy będzie szybciej. Może wam pokażę teraz, gdzie jest niebieski kluczyk. Jak widzicie tego Dixa takiego dużego na górze, bo tu jest ten mały, a tam jest ten duży. Trzeba się tutaj wspiąć przez te kamyczki tutaj. O. Dobra. I przez ten kaptur musimy wskoczyć sobie tutaj ładnie. Tak, żeby o, było tak, na jego kaptur, żeby nie zawadziło. No i tu ma taką dziurę w głowie jakby i w niej jest niebieski kluczyk. Więc i mamy już kolejny klucz. Już dwa. I teraz ostatni klucz, którym jest czerwony kluczyk. Ym, więc tak, jeśli wyszliśmy na przykład z tego Dixa, to jeśli pójdziemy sobie trochę w prawo, to na wprost mamy takiego smoka. Można sobie przez niego wejść, można podlecieć tym wiatraczkiem, ja podleczę, podlecę wiatraczkiem, bo będzie szybciej. I ten smok, można go też nazwać dinozaur, jak to woli. Ale tak, on w sobie kryje wielką tajemnicę, bo niby tu nic nie ma, ale jeśli podejdziemy tutaj sobie na ten taki jakby słupek i podskoczymy dwa razy, to podniesiemy czerwony kluczyk, który jest gdzieś w tym miejscu, ale jest czarny, jest czarny klocek, więc go nie widać. Może teraz pokażę Wam, gdzie są bramy, gdzie jest niebieska i żółta brama, ponieważ tam, gdzie jest czerwona, ym, czerwona brama, pokażę Wam w kolejnym odcinku, ponieważ w czerwonej bramie e, jest zielony klucz, więc w kolejnym odcinku Wam pokażę tą bramę. Chodźmy najpierw może do, niebies-, do niebieskiego, do niebieskiej bramy, o.
Czyli tutaj też w wodzie jest właśnie tutaj ta niebieska brama, po prostu można sobie przejść po drugą stronę, tutaj tak siup, albo wskoczyć tak jak ja tutaj obok. Mamy dwa portale, portale, jak wejdziemy poprzez tą bramę. Jest jeden czerwony po lewej stronie i jeden niebieski po prawej. Ja najpierw pokażę wam, co jest w niebieskim portalu. Tu mamy napis piękny Blockstar Planet, no i jeśli spojrzymy się trochę tam, mamy taką minkę, która patrzy się w górę. Nie wiem jeszcze, czy da się tam wejść, ale jeśli ktoś wie, może mi napisać w komentarzu, bo jeszcze się tam nie dostałam, jak szukałam y, tych kluczy. No i tu mamy zieloną bramę, ale gdzie jest zielony klucz, dowiecie się w kolejnym odcinku, znaczy głównie gdzie jest ta czerwona brama, bo właśnie w niej jest ten zielony klucz, więc w kolejnym odcineczku się dowiecie. Y, chodźmy teraz do tego czerwonego portalu, ale on przeteleportuje nas tylko na rękawicę bitewną, czyli wracamy jakby na powierzchnię ziemi. Pokażę wam teraz, gdzie jest żółta brama, ponieważ ona jest trochę bardziej schowana, e, trudniejsza jest do znalezienia, więc pokażę wam w tym odcinku też. Musimy sobie iść, czekajcie, musimy tam pójść najpierw. Hopsa, hopsa. Hmm, gdzie są? O, tu jest. Jeśli mamy tutaj przy, przybicie do kopania, wskakujemy ten pastelowy krzaczek y, fioletowo-niebieski i lecimy tym wiatraczkiem do góry. Jeśli polecimy nim, musimy podskoczyć i wchodzimy na taki jakby tunel. I mamy lewą stronę i prawą stronę. Idziemy w prawą stronę. Więc no wiadomo, jeśli ktoś by się obrócił, to można, to by miał tą samą, bo tam dalej już nie idziemy. Tylko tu, w czarnej tej jakby mazi, o właśnie, tu dziewczyna nawet pokazała, że jest taka dziurka. I tu mamy takie zielone jakby kryształki. I tu mamy właśnie tą żółtą bramę. O, mamy te zielone kryształki i mamy żółtą bramę. No i tu jest czerwony portal, no i on nas przeteleportowuje z powrotem do wody. No więc tu były te bramy wszyściutkie, więc jeśli byście chcieli kolejny odcinek, gdzie pokażę wam resztę kluczy, to zostawcie trzydzieści łapek pod tym filmem. Jeśli ch- chcieliście, macie jakiś pomysł na odcinek i chcielibyście, żebym na przykład go nagrała, możecie napisać w komentarzu, a ja zobaczę, czy... <laughs> a ja możliwe, że go nagram. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie, do kolejnego odcinka i pa pa!